Proszę to odłożyć. No tak, no to. No proszę pani, no to pani głucha jest. No proszę to odebrać szybciutko. Co pan mi tu złom daje, proszę pani? To tylko nie ten dźwięk, proszę pani, proszę posłuchać. O! Tam to proszę, szybciutko, raz, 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 no, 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 no. No proszę państwa, granat bojowy F1. Odłamkowo burzący. Ja się jeszcze rozejrzę państwu wokoło. O. Albo na kabaret przychodzimy, albo tu sobie jakiś... Nie powiem, co wyprawiamy. Kolega sprawdził wszystko? No. Chwileczkę, poczekać. Zamachy terrorystyczne. Zamachów terrorystycznych się zachciało, tak? Ale tak prawdę mówiąc, to chcieliśmy Państwa bardzo przeprosić za te niezbędne środki ostrożności, ponieważ będziemy teraz śpiewać piosenkę o miłości. A teraz trzeba uważać, co się mówi i co się śpiewa o miłości. Zaczynamy.
Siedzą żołnierze w okopie, siedzą chłop przy chłopie. Jak trzeba w szeregu stoją, jednego tylko się boją. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Miłość na polu minowym, każdy z nas przeżyć może. Miłość na polu minowym, na wszystko ci pomoże.
Na zielonej łące brązowe placuszki leżą. Byczek z młodą jałóweczką w swoje szczęście nie wierzą.
Cicho wszędzie, pięknie wszędzie, co to będzie, co to będzie? Miłość na polu minowym, każdy z nas przeżyć może. Miłość na polu minowym, na Wszystko ci pomoże.
Kiedy się urodziłam, tatuś miał głupią minę, bo prosto z mostu oświadczyłam, że nie jestem synem.
Cicho wszędzie, miło wszędzie, piąta córcia znowu będzie. Miłość na polu minowym, każdy z nas przeżyć może. Miłość na polu minowym, na wszystko ci pomoże.
No nie, kochani, powinniśmy zaśpiewać ambitniejszą piosenkę. Na przykład o pracy górnika, hutnika, sprzątaczki, praczki czy nauczyciela. A o czym my tu śpiewamy?
Miłość na polu minowym, każdy z nas przeżyć może. Miłość na polu minowym, na wszystko ci pomoże. I druga rączka. Miłość na polu minowym, każdy z nas przeżyć może. Miłość na polu minowym jest piękna,
A mój Boże!
Ale tak mnie coś naszło przed chwilą, na pewno Państwo się zastanawiacie, skąd się wzięła ta miłość na polu minowym i co to w ogóle jest. Ja się czuję w obowiązku wyjaśnić ten problem. Otóż u nas na wsi, to dwa rzuty kamienia stąd, gdzieś tak będzie, to jest rzeźnia. Idę sobie kiedyś ulicą koło tej rzeźni i tam jest taki napis: miłość na polu minowym. No i sobie pomyślałem, no co to w ogóle jest? Czy to rzeźnia, czy to przybytek miłości, że tak powiem. Wchodzę do kierownika tej rzeźni i pytam kierowniku, no co wy tu robicie w końcu? Czy rzeźnia, czy co innego? No to kierownik mi zaczyna tłumaczyć, że miłość na polu minowym to jest wtedy, gdy krowa chodzi po pastwisku i żre trawę. I ona tak chodzi sobie i w pewnym momencie na tym pastwisku pojawia się byk. I później ten byk z tą krową tak razem sobie chodzą i żrą tą trawę. I po jakimś czasie na tym pastwisku, na tej łączce są takie duże brązowe placki i ten byk z tą krową po tych plackach, w tej trawie, po tej łące oni tak sobie chodzą.
No i co?
I